Dobry wieczór, mój ty mężu, co ty tu robisz? W chałupie płacą drobne dzieci, a ty tu siedzisz. Przyszedłeś tu jako gość, obżarłeś się.
Dzień dobry, witajcie kochani. Trzeci odcinek trzeciej edycji Kalendarium Pieśni Żywieckiej, Pieśni Doli Małżeńskiej. Mam nadzieję, że poprzednie dwa odcinki już zostały przez Was e, przestudiowane i melodie już chodzą Wam po głowie, a dzisiaj dla Państwa fantastyczne przyśpiewki małżeńskie. Będą to cztery melodie, które możemy wykorzystać do obyrtek, polek i generalnie do potańcówek. Także serdecznie zapraszam na potańcówki z dudami, nie tylko tutaj u nas w terenie, ale także wszędzie indziej możecie korzystać z tych melodii. I tak przejdziemy sobie do pierwszych dwóch melodii. Pierwsza y, melodia to będzie Ej, wiedziałeś ty kiedyś.
Ej, widziałeś ty kiedyś, zeby kamień pływał, po co ześ się zalecał, kie się zenić nie chciał. Po co ześ się zalecał, po co ześ wymyślał, ej, kiedyś o zeniacce nie myślał, nie myślał.
Taką mamy pierwszą melodię do przyśpiewek. Oczywiście potem muzyka przyspiesza i gra nam fantastyczną oberteczkę. Uwaga, spróbujmy melodię.
Na, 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 na.
I razem.
Na, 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 na.
I druga część.
Na, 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 na.
O, zrobiłam Wam ozdobnik, ale to dobrze, już go, z niego korzystajcie. Spróbujmy powtórzyć sobie refren.
Na, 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 na.
Świetnie. To teraz zaśpiewajmy z tekstem. Ja pierwsza, Wy powtarzacie za mną.
Ej, widziałeś ty kiedyś, zeby kamień pływał, po co ześ się zalecał, kie się zenić nie chciał.
Oczywiście zaśpiewałam całość, ale mam nadzieję, że już e, przyswoiliście melodię, więc możemy całą tą zwrotkę zaśpiewać razem. Uwaga, trzy i...
Ej, widziałeś ty kiedyś, zeby kamień pływał, po co ześ się zalecał, kie się zenić nie chciał.
Świetnie. Te melizmaty już mi wchodzą w tą e, moją melodykę, więc już gdzieś je tam usłyszeliście. Spróbujmy teraz zrobić je już świadomie. Macie je tutaj gdzieś też zapisane, ale możecie sobie zaznaczać, jeśli uważacie, że podoba się Wam melizmat w innym miejscu, jest to absolutnie dozwolone. Uwaga, ja pierwsza.
Ej, widziałeś ty kiedyś, zeby Kamień pływał.
Czyli tu na początku mamy, spróbujmy razem.
Ej, widziałeś ty kiedyś, żeby kamień pływał?
I druga część.
Po co ześ się zalecał, kie się zenić nie chciał?
Tu mamy dwa.
Po co ześ się zalecał, kie się zenić nie chciał?
To mamy pierwszą melodię naszych dzisiejszych przyśpiewek, a druga, uwaga, będzie melodia, która została nagrana w latach siedemdziesiątych na wywiadach przeprowadzonych przez pana Andrzeja Bieńkowskiego, który znalazł się na Żywiecczyźnie na imprezie w karczmie w Jeleśni. Będzie to melodia z tekstem Ej babo moja babo, a brzmi ona tak.
Ej babo moja babo, na co ześ tako słabo? Ej, nie pamięto ze mnie, jak ściskałaś mnie w sopie.
No i spróbujmy ją sobie zaśpiewać. Najpierw melodia bez tekstu.
Na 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 na.
Tak, już z melizmatami. Uwaga, spróbujmy razem.
Na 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 na.
Świetnie. A druga część bardzo podobna.
Na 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 na.
Za drugim razem nie ma tego wejścia do góry, zatem e, pamiętajcie, że melodia jest podobna, ale z delikatną zmianą. No to spróbujmy tekst.
Ej babo moja babo, na co ześ tako słabo?
Tak, wszyscy razem.
Ej babo moja babo, na co ześ tako słabo?
Super, a ta druga część?
Ej, nie pamięto ze mnie, jak ściskałaś mnie w sopie.
Tutaj nie ma tego wysokiego wyjścia. Powtórzmy razem.
Ej, nie pamięto ze mnie, jak ściskałaś mnie w sopie.
Oczywiście melizmat już się wkradł, ale pamiętajcie, że to są obyrtki, one są już śpiewane z tempem, więc czasami te melizmaty są po prostu gdzieś tam zatarte przez tempo e, albo mniej słyszalne. Spróbujmy w takim troszkę żywszym tempie. Ja pierwsza, a wy spróbujcie wysłuchać te melizmaty. Trzy, dwa, jeden i...
Ej babo moja babo, na co ześ tako słabo? Ej, nie pamięto ze mnie, jak ściskałaś mnie w sopie.
Spróbujmy razem.
Ej babo moja babo, na co ześ tako słabo? Ej, nie pamięto ze mnie, jak ściskałaś mnie w sopie.
Także można też w tempie je zrobić, jak się dobrze poćwiczy, tempo ładnie wychodzi. Dziękuję Wam za pierwszą część tego odcinka, a teraz przejdziemy do dwóch kolejnych obyrtek.
Teraz dla Państwa przygotowałam kolejne dwie e, obyrtki. Również są z nagrań e, pana Bieńkowskiego. Melodie pozostają bez zmian, natomiast teksty typowo małżeńskie. Pierwsza melodia e, brzmi w ten sposób.
Ej ciężki, ej ciężki, ten ston małżeński, naleje se ciężcy tamten kamień młyński.
Bardzo szybciutka, w bardzo szybkim tempie obyrtka. Spróbujmy zaśpiewać wspólnie melodię. Zaśpiewam ją całą, bo jest krótka, więc powtórzycie ze mną całość. Najpierw ja, potem wy.
Na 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 na.
I razem.
Na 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 na.
Z tekstem.
Ej ciężki, ej ciężki, ten ston małżeński, naleje se cięsy tamten kamień młyński.
Super, to spróbujmy razem.
Ej ciężki, ej ciężki, ten ston małżeński, naleje se cięsy tamten kamień młyński.
Super, no to teraz posłuchajcie yy, melizmatów.
Ej ciężki, ej ciężki, ten ston małżeński, naleje se cięsy tamten kamień młyński.
Mamy tutaj kilka bardzo drobniutkich w tempie, troszeczkę zatartych melizmatów. Spróbujcie wysłuchać jeszcze raz.
Ej ciężki, ej ciężki, ten ston małżeński, naleje se cięsy tamten kamień młyński.
Super, to jest pierwsza melodia ze zbiorów pana Andrzeja Bieńkowskiego, który właśnie na Żywiecczyźnie był w latach siedemdziesiątych i nagrał tę melodię. Druga obyrtka jest moją ulubioną, jest obyrtką przerywaną. Pierwszą frazę śpiewamy, druga jest tańczona wraz z kapelą. Trzecia fraza jest jakby dopiero drugą frazą i znowu jest śpiewana i powtórzenie kapeli. Brzmi to w tempie w ten sposób.
Dałaby ci na lenie, mam, mam ją w lesie pod choiną. Tarata ti tiri tiri ti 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 ti. No ale jak ci idzie o to, to ci wezmę skłoce po to. Tiri ti ti tiri ti ti tiri ti ti tiri ti.
I ta właśnie obyrtka jest bardzo szybka, mocno tupająca i mocno solistyczna, bo y, człowiek, który ją śpiewa, oczywiście w tych przerwach robi popisy, mocne przytupy. Spróbujmy nauczyć się tej melodii. E, oczywiście ja pierwsza Wam zaśpiewam, pokażę Wam dźwięki ręką, a następnie nauczymy się tekstu.
Na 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 na.
Powtórka jest dokładnie taka sama, więc możecie razem ze mną ją już zaśpiewać.
Na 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 na.
I druga część jest dokładnie taka sama, więc tylko tą jedną frazę musicie się nauczyć. Przejdźmy do tekstu. Ja pierwsza.
Dałaby ci na leni, momom ją w lesie pod choiną.
Wszyscy razem.
Dałaby ci na leni, momom ją w lesie pod choiną.
Druga część.
Nale jak ci idzie łoto, to ci wezmę skłoce po to.
I razem.
Nale jak ci idzie łoto, to ci wezmę skłoce po to.
No i mamy melizmaty, które w bardzo szybkim tempie są mało słyszalne, ale może coś tam wysłyszymy. Uwaga.
Dałaby ci na leni, momom ją w lesie pod choiną. Tiri, ti, ti, tiri, ti, ti, tiri, ti, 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 ti. Nale jak ci idzie łoto, to ci wezmę skłoce po to. Tiri, ti, ti, tiri, ti, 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 ti.
No i tym żywym akcentem żegnam się z Wami w dzisiejszym odcinku Melodie przyśpiewkowe i zapraszam już niebawem koncert domowy Kalendarium Pieśni Żywieckiej, pieśni Doli Małżeńskiej. Te, które zdołaliśmy przerobić na warsztatach online, ale także te, które były na warsztatach na żywo. One będą dla Państwa niespodzianką. Serdecznie dziękuję za ten pierwszy cykl warsztatowy trzeciej edycji Kalendarium Pieśni Żywieckiej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia. Brygida Sordyl.